Zebraliśmy się tu dzisiaj w takiej oto sprawie, żeby spędzić ten czas na miłej zabawie. Choć goście szacowni i poważne miejsce, pozwolimy sobie pośmiać się przy święcie. Skoro już jesteśmy tu gospodarzami, zapraszamy pięknie do wspólnej zabawy. Nadzieję, że przygotowany program dla wszystkich będzie ciekawy.
Zobacz tu, zobacz mała, jaki jestem cool, taki tłum, ale widzę, że ty patrzysz tu, bo ja mam to coś i tego dość dla ciebie też. Ja jestem macho, wszystkie wiedzą to i każda na to przecież pójdzie, bo prawdziwych mężczyzn nie ma dzisiaj oprócz mnie. Brylanty na ślisy ulici, to ty zobaczysz, to ty masz dobry wzrok, wąsiki sygnety też dla ciebie. Zobacz, ruszam cię, chociaż jestem leń, ja i tak to wiem, że zdobędę cię, bo tej nocy ze mną będzie ci jak w niebie, jak w niebie!
Przeprowadziliśmy ankietę, jak wynika z ankiety, mężczyźni mają różne zdania na ten temat. Po co na świecie istnieją kobiety? Dowody mamy na piśmie. Słuchajcie, jeśli chcecie. Zdaniem mężczyzn istnieją kobiety na świecie.
Nas budzić rano, bo człowiek sam nie wstanie, żeby szykować dla nas drugie śniadanie.
Szywać nam guziki, bo człowiek sam nie przyszyje. Uczyć w szkole różnych ciekawych rzeczy.
Gotować obiady, robić kluski z serem, kogel-mogel kręcić i dzielić się deserem. By uwagę zwrócić, jak brzydkie słowo powiesz, by po głowie głaskać, gdy martwienie ma człowiek. Żeby przysyłać paczki, obóz zasiada,
By w obronie stanąć, gdy krzyczy na nas tata.
gdy krzyczy na nas o nas troszczyć, by nas osłaniać, żeby dawać mężczyznom oklapania.
O nas troszczyć, by nas osłaniać, żeby dawać to i one.
Być kobietą, być kobietą, marzyć, ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są występne i zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, dręczyć, zdradzać, nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać. Mieć z pół kilo biżuterii, kapelusze takie duże i od starych wielbicieli wciąż dostawać listy, róże na bankietach, wernisażach, pokazywać się codziennie. Być kobietą, ta tęsknota się niekiedy budzi we mnie. Ekscentryczną być kobietą, przyjaciółki niech nie milkną. Czas niech płynie w rytmie walca, dzielnie chwiewną będzie chwilką. Jakaś rola w głównym filmie, jakiś romans niebanalny. Być kobietą w dobrym stylu, Może wiary, gdzieś wyjeżdżać niespodzianie, coś porzucać bezpowrotnie, łamać serca twardym panom, pewną siebie być okropnie, może muzą dla poetów, adresatką wielkich wzruszeń, być kobietą w każdym calu, kiedyś przecież zostać muszę. Być kobietą, być kobietą, marzę ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są występne i zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, dręczyć, zdradzać, nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać. Ach, kobietą być nareszcie, a najczęściej o tym marzę, kiedy piorę ci koszulę albo naleśniki smażę.
Zapraszamy Państwa na milionowy odcinek serialu On i Ona. Słuchaj, Feliksie, chciałam z tobą porozmawiać, ale ty nigdy nie masz czasu. Czas to pieniądz. Właśnie, chciałam cię prosić o trochę pieniędzy, bo mi są bardzo potrzebne. Chciałam kupić nową sukienkę. Nie suknia zdobi człowieka. Tak, wszyscy noszą letnie stroje, tylko ja w ciepłym płaszczu chodzę. Do świętego ducha nie zdejmuj kożucha, a po świętym duchu chodź dalej w kożuchu. Potrzebny mi też nowy szalik. Potrzebny jak dziura w moście.
Mam podarte rękawiczki, wiosenne z głasta z tej lewej ręki.
Wiele lewica, co czyni prawica.
Buty też do niczego, cholewki ledwo się trzymają.
Poznać pana po cholewach.
Inne kobiety mają lepszych mężów.
Se chwalicie, sami nie wiecie, posiadacie.
Zobacz, jak wyglądają moje przyjaciółki.
Prawdziwego przyjaciela poznaje się w biedzie.
Będą mnie wytykać palcami.
Na pochyłe drzewo kozy skaczą.
Co im powiesz?
Mowa jest srebrem, a milczenie złotem.
Ciągle sobie żartuję.
Dobry żart tym fawar.
Żeby własnej żonie tak żałować,
Tego i Salomon nie naleje.
jeśli nie masz, to pożycz od kogoś.
Dobry zwyczaj nie pożyczaj.
Jesteś ohydnym skąpcem.
Kto grosza nie szanuje, ten szeląga nie wart.
Wstrętny samolub.
Się taki nie narodził, co by wszystkim dogodził.
Zrobię, zamienię cię na lepszy wątek. Zrób się zepsułeś i wiem co zrobię, zamienię cię na lepszy wątek. Nie mam do ciebie cierpliwości, to pewne, że już nie będę mieć. Minął ten twojej przydatności.
Więc dość, chłopaki, stop! Naprawdę dość już! Fiołków, stokrotek i róż. Teraz róbcie sami bukiety z ukłonów, z uśmiechu i przyjemności. A za to, żeście byli czasem niegrzeczni, przeproście. Przepraszamy. Tego marca wszyscy odpowiedź mają jedną. My wiemy doskonale, że po to są kobiety, mogły od nas mężczyzn przyjmować bukiety. Dla was dziś, miłe panie, kwiaty i uśmiechy. I pierwszy promień bliskiej wiosny, dzień bez kłopotów i bez troski. A na zakończenie przedstawiamy taniec radosny.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie.
Że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona to jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywam, sprawia to przyjemność. Jak ją kocham, tylko moje serce wie. Gdy mnie całuje, oddałbym jej jedno. Jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję, jak smakuje miłość. I każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego warta, nic się nie zmieniło. Bo ja pragnę jej, jej, bo pragnę jej, jej, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja pragnę jej, jej, bo pragnę jej, jej, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Proszę, proszę, proszę Państwa, nie będę tu przesłaniał. Gorące brawa się należą, to jest przyszłość tego miasta.